Aktywnie i sportowo. Tak właśnie upłynęła sobota w hali zespołu szkół w Borzęcinie Górnym. Odbywający się tu po raz pierwszy turniej szkółek piłkarskich o Puchar Wójta Gminy Borzęcin zgromadził wiele osób. Do sportowej rywalizacji przystąpiło 160 zawodników nie tylko z najbliższego regionu, ale również z całej Małopolski.
Pomysł zrodził się na bazie inicjatywy, która powstała w Borzęcinie w roku 2012, kiedy to uruchomiliśmy szkółkę piłkarską profesjonalną dla najmłodszych Sokole Orliki, w której to w ramach zajęć uczestniczy na chwilę obecną ponad 50 młodych chłopców, uczniów szkół podstawowych z terenu gminy Borzęcin.
Do rozgrywek zgłosiło się 12 zespołów reprezentujących trzy kategorie wiekowe.
W kategorii wiekowej 2000-2001 występują trzy zespoły, w kategorii 2002-2003 też trzy zespoły, a w kategorii tej najmłodszej, czyli rocznik 4 i 5, występuje aż 6 zespołów. Jesteśmy my jako gospodarze Sokole Orliki w jednej kategorii wiekowej i w drugiej. Potem mamy zespół Barbali Tabak z Trzciany, potem mamy ABC Futbol Proszówki, potem mamy drużynę Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji Bochnia i Dream Team, Akademię Piłkarską Dream Team Bochnia, a drugi zespół też jakby taka filia oddzielna Dream Team Czarni Kobyle. I w młodszej grupie gościmy szkółkę Grzegorzyki Go Kraków, szkółkę piłkarską Dunajca Zakliczyn i też młodsze roczniki szkółki Mosiru Bochnia i Dream Team Bochnia z Akademii Piłkarskiej.
Co jest dla Was najważniejsze w tym dzisiejszym turnieju?
Najważniejsze w tym turnieju dla nas jest dzisiaj walka na poziomie i szkolenie swoich umiejętności.
Dla mnie najważniejsza jest walka i żeby nauczyć się trochę więcej niż tylko na treningach.
Dla mnie jest najważniejsza sportowa gra, podszkolenie się.
Rozgrywamy mecze nie tylko ze sobą, my się znamy, wiemy, jak gramy, a tutaj mamy szansę pokazać się innym drużynom, wykazać się.
O tym, że warto szkolić młodych ludzi i organizować takie turnieje, mówi Janusz Kwaśniak, wójt gminy Borzęcin.
Ten narybek piłkarski w Borzęcinie jest. Warto nie tylko tą młodzież szkolić, bo gra w piłkę to nie wszystko, liczy się również technika. I warto również organizować możliwość rywalizacji z innymi rówieśnikami ze szkółek piłkarskich po to, żeby po pierwsze kontrolować formę, a po wtóre próbować nawiązywać do tych lepszych.
Sobotni turniej pokazał, jak ważną rolę w życiu młodego człowieka odgrywa szkółka piłkarska. Oprócz tego, że wyzwala w nim ducha sportowej rywalizacji, to pozwala również na rozwijanie zainteresowań. Paulina Marcinek, Tarnowska TV.